Gdzie to się stało? Kim ona była? Odpuść, nie zmienisz przeszłości. Nie obchodzi mnie to. Chcę wykrzyczeć jej w twarz, jak bardzo mnie skrzywdziła. Zabrała mi oboje rodziców. Rozumiem, ale nie chcę, żeby twoje serce wypełniła nienawiść. To bez sensu. Chcę wiedzieć wszystko. Przepraszam, to ostatni raz, gdy rozmawiamy na ten temat. Przykro mi. Omar, co się stało? Jestem zaskoczony Twoim dochodzeniem. Naprawdę myślisz, że Rebeka mogła zabić męża? To hipoteza, ale całkiem możliwa. Tylko skoro myślała, że mamy romans za jej plecami. Dlaczego nie zabiła nas obojga? Ludzie różnie reagują. Muszę poznać prawdę. Oczyszczę swoje imię w oczach dzieci i w oczach Omara, który musi mnie nienawidzić. Oto, co znalazłam: Mamo. Dlaczego nie powiedziałaś mi prawdy? Próbuję zrozumieć chciałaś mnie chronić, ale ból i złość trawiły cię, aż w końcu cię zabiły. Przysięgam tobie i tobie też tato, że ta kobieta, ta przeklęta zabójczyni zapłaci życiem za to, co nam zrobiła. Możesz tu zostać ile tylko chcesz. Masz moje wsparcie. Dziękuję, ojcze. Muszę zobaczyć moje dzieci. Myślisz, że to dobre wyjście? Tak po prostu się przed nimi zjawić? Ma ojciec rację. Nie będą wiedziały, kim jestem. Nie mogę zaryzykować, że nie uwierzą w moją historię, ale muszę się dowiedzieć, jak się mają, co robią. Chcę wiedzieć wszystko. Obiecuję, że opowiem ci to, co wiem. Fakt to nie jest rozmowa rodzinna, ale mam pomysł. Jak możesz je zobaczyć? Jak skończymy zbierać datki, wszystko trafi do ojca. Dziękuję, synu. O której będziesz? Dzisiaj mam dużo rzeczy do załatwienia. Nie ma problemu. Dziękuję. Miłego dnia. Wzajemnie. Gdzie skończyłem? Gotowe. Zobaczysz go z daleka, jak będzie wracał do biura. Lucie możesz spotkać na uczelni. Dziękuję, ojcze. Widać, że mój syn jest poważny, pracowity i odpowiedzialny. Oczywiście. Właśnie skończył studiować finanse. Robi staż u Estebana. Cudownie. Muszę się ogarnąć. Nie mogę dopuścić, żeby Esteban zobaczył mnie w tym stanie i zauważył, jak bardzo się zestarzałam. Ufarbuję włosy. Salon piękności pani Chayo nadal działa. Butik pani Fide też. Potrzebujesz pieniędzy? Nie, ojcze, dziękuję. Pracowałaś w więzieniu i masz za zaskórniaki? Oszczędzałam. Studiowałam na odległość. Jestem prawniczką. No proszę. Nie może tam pani wejść. Spokojnie. Przyszłaś przeprosić? Marzysz. Skoro jesteś bizneswoman, mam dla ciebie propozycję. Bardzo opłacalną. Zniknij z życia mojego brata, a zapłacę ci ile chcesz. Ślicznie ci. Dziękuję. Usiądź. Dziękuję. Jest coś, o czym ci nie mówiłem. Esteban ma dziewczynę. Właśnie się zaręczyli. Myślisz, że wpadnę w twoją pułapkę? Znam taki jak ty. Chcesz wykorzystać Estebana do zdobycia sukcesu, pieniędzy i luksusu? Wiem, że ani moja siostra, ani dzieci Estebana nie pozwolą na to małżeństwo. To byłoby czyste szaleństwo. Przemyśl swoją sytuację, przyjmij moją ofertę i zostaw go w spokoju. Zostawię go, jeśli dasz mi 50 milionów. Nie jesteś tyle warta. Przemyśl to, a uda nam się dobić targu. Miło było pogadać. Lukasia jest potężnym wrogiem. Musisz ją powstrzymać. Niech zrozumie, że Esteban nigdy cię nie zostawi. Powinnam z nim porozmawiać. Niech lukresja zrozumie, do kogo należy ostatnie słowo. Nazywa się Paula Ferrere. Esteban musi być bardzo zakochany, bo przez cały ten czas nie myślał o Orzenku. Wybacz, jeśli mówię za dużo, ale muszę. Wiem, że mimo wszystko wciąż go kochasz. Nie, ojcze. Wielka miłość zmieniła się w wielką nienawiść. Nie obchodzi mnie jego życie, jego związek, ani plany ślubne. Liczy się tylko to, że złamał przysięgę. W oczach Boga nadal jesteście małżeństwem. Wiem, ale Esteban przerwał tę więź, porzucając mnie. Rozwiódł się ze mną, zastąpił mnie inną kobietą w sercach dzieci i pochował mnie żywcem. Myślisz, że to się uda? Zaufaj mi i przestań sabotować małżeństwo z Estebanem. Nie rozumiem. Nie udawaj idiotki. Widziałam, jak twój przyjaciel wychodził ze sklepu. A gdyby Lukrecja was zobaczyła, Esteban wyrzuciłby cię ze swojego życia. Ciociu, to się skończyło. Obyś mówiła prawdę. Ja nie potrafiłabym zdradzać męża. Ktoś miał przyjść? Spokojnie. Dzień dobry. Witam. Ma ojciec czas? Oczywiście. Dzień dobry. Dzień dobry. Poczekam na zewnątrz. Dobrze. Przyszliśmy, bo wiemy, że ojciec zawsze pomaga potrzebującym. W tym przypadku chodzi o nas. Popełniliśmy mały błąd i teraz musimy odkupić farbę, żeby dostać wypłatę. Yeah. Chodzi o 600 pesos. Oddamy jak tylko zapłacą słowo. Co robisz? Musimy kupić farbę. Może zamiast tego zainwestujemy te pieniądze? A moje rachunki. To no, nie jedyny dług, jaki masz. A jeśli coś nam nie pójdzie z pracą? Spróbujmy. Znowu się zerwałaś? I tak rzucam studię. Zobaczysz, rzucam studia. Następnym razem bardziej się postaraj. Następnym razem niech pan pisze takie pytania, do których można się przygotować. Słyszał pan o internecie? Doniosę na ciebie. Proszę. Wyrzućcie mnie. Widzisz tę dziewczynę? Którą? Tę, która rozmawia przez telefon. To Lucia. Nie, Marcio, proszę cię. Ale piękna. Wygląda jak ty w jej wieku. Stoły muszą być gotowe, zanim przyjdą goście. Nie masz tućców, nie masz klanek. Świetnie wyglądasz, hrabino. Prawda, Francisco? Zjawiskowo. Kiedy dostąpię honoru namalowania Twojego portretu? Kiedy zechcesz? Twój drugi interes już otwarty? Jasne. Zapraszam. Daj znać, jeśli czegoś potrzebujesz, Francisco. Żółw wpłynął do akwarium. Dzięki. Dzwoniłeś się do Omara Escalante. Zostawę wiadomość. Omar, to ja. Rozumiem Twoją złość. Chcę przeprosić, że nie byłem z Tobą szczery. Zadzwonię jak tylko będziesz mógł. Porozmawiajmy. Kocham Cię, synu. Przepraszam. Wejdź. Proszę podpisać te umowy. Są wieści o Tomara? Nie, wyszedł. Idę na obiad z moją dziewczyną. jeśli.